Dobry wieczór Państwu, witamy Państwa bardzo serdecznie z Jastoru, lodowiska Jastrzębskiego Klubu Hokejowego. Tutaj inaugurujemy sezon Polska Hokej Ligi. Dzisiaj nadzieje u jednych i u drugich na rozpoczęcie sezonu są naprawdę wielkie. Sporo ciekawych postaci w jednej i w drugiej drużynie. W składzie Unii ta słoweńsko-słowacko-polska formacja, czyli Wanacki, Pretnar, Koblar, Kalan i Temar. Rozpoczęliśmy. Pierwsza minuta upływa, wciąż bez strzału, teraz uderzenie i blisko szczęścia i gol! Ależ błyskawiczne otwarcie w pięćdziesiątej drugiej sekundzie, jeśli dobrze dojrzałem, Andrzej Temar pokonał Andrzeja Raszkę, więc odnalazł się tutaj w Jastrzębiu. Strzał kolejny, ale krążek bardzo dobrze widoczny przez Saundersa. Wałęga, Sołtys, Sołtys próbuje i świetnie Saunders. Opuścił tercję obronną i okazja dla Nalewajki. Nalewajka szukał luki, ale jej nie znalazł. Nie ma strzału. Teraz kolejny błąd w defensywie. Przygocki, wystawienie pięknie Protasenia, ale obok słupka. Mam wrażenie, że jedni i drudzy będą starali się jednak ten rezultat na swoją korzyść w przypadku Unii jeszcze bardziej, a w przypadku Jastrzębia wreszcie wyprowadzić. Kasperlik, możliwość do oddania strzału, choć kąt bardzo ostry, wystawienie krążka, szansa Rotla, ale Saunders, wielu młodzieżowców w jastrzębskiej drużynie. Wałęga przed bramkę i gol! Nie wiem, czy to Sołtys skierował ten krążek do bramki, czy może gracz Unii Oświęcim pokonał własnego bramkarza. Dobrze pracują Jastrzębianie, to jest akurat ich atut. Często Saunders zasłonięty. Jasi! Jakim cudem wybronił to Saunders, to chyba tylko wie kanadyjski bramkarz Unii Oświęcim. Okazję do strzału, wybrał lewą stronę lodowiska i to był błąd, a teraz trzech Jastrzębian jest blisko bramki Saundersa, okazja do strzału, zbyt ostry ten kąt i zbyt miękkie, delikatne uderzenie, ale Jawornik i Wałęga jeszcze raz próbują. Próbują stworzyć sobie jakąś lukę, Radzięciak, szansa na dobitkę, ale nie zdołał podnieść tego krążka Jastrzębianin. Jas, Wałęga i okazja i szansa, gol! Znów kapitalna asysta Wałęgi. Wróbel. Ładnie ten krążek wprowadzi. Wróbel, blisko, szansa jeszcze Pasie, ale ten już krążka nie sięgnął. Kowalówka. Jeszcze szansa, Kowalówka, Wanat będzie miał okazję, Wanat, ale Raszka świetnie broni. Dwudziestka odliczająca czas do zakończenia trzeciej tercji. Okazja dla Kalana, jednak Koblar. Przewaga już zakończona, już jest pięciu Jastrzębian i będzie szansa dla Sołtysa. Sołtys sam na sam z bramkarzem oświęcimskim poczeka na partnerów. Sołtys nie, ale jeszcze szansa z bliskiej odległości. Błąd chyba Sołtysa, mógł sam rozstrzygać tę akcję. Poszukał Radzięciaka.
Kalan, Kalan, Temar. Sołtys pracuje na bramkarzu. Jas mocno, ale gol! Paś, już chciałem mówić, że złapał to Sanders, ale z najbliższej odległości Paś podniósł krążek. Źle wprowadzony krążek i okazja dla Protaseni. Protasenia sam przed Raszką. Protasenia szukał luki między parkanami, ale nie znalazł. Sołtys, Wałęga, Paś, znów ta trójka na lodzie i teraz okazja, gol! Pięknie Gimiński! Temar, Koblar, Koblar! Będzie kara na zespół Jastrzębski, chyba dla Raszki. Zatko, Pretnar, Pretnar, sam gol! Kapitalne uderzenie Pretnara, przymierzył pod poprzeczkę w okienko. Na trzymanie krążka jak najdalej od własnej bramki, ale popełniają też błędy. Kalan, Kalan, Raszka obronił taką sytuację, ale będzie kolejna kara. Martin Przygodzki obrócił się, nie ma strzału, Trani przed bramkę i znów Raszka. Wielka euforia i wielka feta, bo Jastrzębski Klub Hokejowy jeszcze utarczki na lodzie, ale to już jest po syrenie. Ten mecz się już zakończył. Może takimi mało sportowymi akcentami, ale już wiemy, że inauguracja tego sezonu w Jastrzębiu pomyślna dla gospodarzy.